No. Jest trzecia trzydzieści trzy, chociaż jest trzecia trzydzieści pięć tak naprawdę, no bo tam to jest dwie minuty przed. No. Ale no, wstałem gdzieś. Obudziłem się. Trzecia sześć, trzecia dziesięć. No. Zajebiście, no jak się wstaje wcześniej, to ma się więcej dnia. Dla siebie przynajmniej. No. Wiadomo, to nie od dziś. Ale tak sobie mówię, bo czemu nie? No oczywiście miga. Ale to w sumie logiczne, no bo miga do którejś godziny, chyba piątej, szóstej. No. Zajebiście. No. No. Jak widać, prawie wszystkie światła pogaszone. Jakby nigdy nawet nie było ich. No nie? No tylko niektóre są, jak widać. Jak wydaje się, że wszyscy śpią, zawsze niektórzy są obudzeni. Tak. I to też wiadomo nie od dziś. Chociaż nie każdy, kto ma też zgaszone, śpi. Nie zawsze oznacza, że śpi. Tak. Ten, co ma zgaszone, niekoniecznie oznacza, że śpi, a ten, co ma zapalone, niekoniecznie oznacza, że jest aktywny. Może też leży w łóżku i odpoczywa. Chociaż no różnie bywa u każdego, wiadomo jak to jest. No, dobra. No nic tu po mnie. Więc no. Także jak już tam nagrywam, to już już trzecia czterdzieści, czterdzieści jeden, więc no nieźle. Hmm. Szybko minęło, co? No, dopiero był marzec, co prawda. Tak. A dobra, no to w sumie temat na inny dzień, na inny odcinek, więc po co teraz będę to mówił, ale było ciekawie, że to mówiłem, nie? O, typek se jedzie. No. Zajebiście z nim. Dobra, no to w sumie będę kończył, bo co tu ja mam do nagrywania? No. To do następnego. Narka.